Pink, więc naładowana jest. Przygotowujemy się do zwykłego skoku epickiego. Czekaj, słońce jest stąd, to musimy tak się ustawić. O. Przygotowujemy się do normalnego skoku, czyli najpierw będziemy robili wyjścia z saltami, różnego rodzaju numery niezwykłe. Następnie Tomek otwiera spadochron, podpala go, odczepia, otwiera zapasowy, podpala go i tutaj znajdziemy, położymy zaraz karton na miejscu lądowania i on przypierdoli w ten karton, który w ostatniej chwili mu ratuje życie. Taki prosty skok, nie będziemy tam nic kombinowali wielkiego, nie?
Tak.
Taka łatwizna i my to potem wsadzimy na YouTube'a. YouTube pęknie, zobaczysz, YouTube pęknie. Zadziwimy świat.
Liczymy na to.
Tak jakbyś mógł zrobić takie ujęcia ten karton, tylko traf ten karton, nie? Bo to bardzo ważne jest. Bo to...
To może być trudne, biorąc pod uwagę, jak ja buduję tą rundę.
No, ale jak spadochron nie będziesz miał, to ci nie będzie przeszkadzał.
Na lądowisku będą czekać niemieccy naukowcy.
O. A, no tak.
Będziecie będą sprawdzać wyniki lądowania.
Epic, epic. Tylko epic. Przed nami wyskoczy Dagmara. Za Dagmarą wyskoczy Bruce Lee. Po nim wychodzę ja, ale ty jesteś najważniejszym punktem programu.
Wszystko się zgadza.
Dla ciebie wszystko. Oto Epic TV. Nie, Epic TV już jest. Epic Shop.
Najbardziej epic z całego skoku był twój pilocik, który znajdował się w 1/3 już poza kieszonką. Ale niesamowicie stabilna sylwetka, opanowanie, stalowe nerwy spowodowały, że dalej nie wyszedł. Panowałeś nad tym wszystkim do samego końca. Bardzo dobrze. Nakręciliśmy niesamowity epic materiał.
To jest tragedia. Przyjebałem tak.
No, zrobiłeś lądowanie epic.
Jest naprawdę dużo, bo jest ciężki jak skurczysyn. Są kule wielkie.
Lądowanie epic było.
A wiesz dlaczego? Bo źle popatrzyłem, kurwa, na wysokość siemierz. Ja byłem w momencie, gdzie miałem być na stówie, byłem na 200 albo 250 nawet. Także tragedia, ale wiesz, z czego to też wynika? Raz, że nagrywanka, a drugi raz jest, ja jestem bez energii, ja muszę iść coś zjeść.
No nie. Tak. No tak.
To był czwarty skok. O, popatrz, co przyniosłem.
No ładny chuj. To jest spadochron, to nie jest... To nie są grabie, to nie jest motyka, to jest spadochron.
No tragedia.
No
<laughs> Wrócił.
takie rzeczy właśnie przynoszą Miłoszowi. I potem się dziwią, że on ich jebie na funty. Albo nawet na dolary, co?
Ładny ten kamera z tym.
Dlatego, że to kręcimy teraz materiał epic.
Epicki kamień.
Ale każde...
To był kamień milowy spadochroniarstwa.
Tak, to jest coś nowego.
Kamień milowy spadochroniarstwa.
To nawet nie wiesz, że pół skoku leciałeś z pilocikiem do połowy wysuniętym z kieszonki. Tylko pilocik w całym filmie był z nas na wszystkich najbardziej epic.
Ale ja go sprawdzałem.
No.
I co?
No i w rękawiczce słabo czuć. On tutaj był tak...
Ale ja go przy całym wyjściu sprawdzałem.
No to zobaczysz, nagrałem wszystko. Byłem tam i nagrałem. Epic.
No widzisz, jak to jest?
Selfie jeszcze. Wow! <laughs> O nie, to tak trzeba zrobić, o. O tak. Musisz jakoś inaczej, trzeba kunsztownie jakoś zagiąć palce może. O, tak, takiego nie widziałem jeszcze, o. Tak, my będziemy mieli swoje, kurwa. Widziałeś, Miłosz? Umiesz tak zrobić? Zobacz, kurwa, jaki wymyśliłem sprytne epic zagięcie palców. I to będzie
To dlatego krzyczałeś, żeby nie robić nic więcej, bo byłby...
Tylko żebyś go jeszcze raz...